Cześć wszystkim, Krisu z tej strony, jesteście na kanale Orzechowe Retro. Słuchajcie, dzisiaj taki odcineczek, ponieważ minęły dokładnie 2 lata od testu mojego pada z AliExpress, ale tamten test był w ogóle taki nie do końca pełny, ponieważ tylko pokazałem go wizualnie, tego pada, jak on wygląda, a w dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Wam tego pada z 2021 roku, ponieważ tam pojawiła się jakaś nowa, ulepszona wersja, więc sobie kupiłem tego pada. No i chciałem dzisiaj zrobić taki test właśnie już konkretny w grach, jak się zachowuje w grach, no i bardziej tak, mniej wizualnie, a bardziej technicznie. Może tak to powiem. No i co? Tak jak mówiłem, jest to pad z 2021 roku, jakaś niby lepsza wersja, czy ulepszona, tam parę wad zmienili w tym padzie. Pad właśnie do mnie dotarł. Ja mam tutaj paczkę. Ja już sobie z tej czarnej folii go rozpakowałem, bo tam był mój adres i chciałem się tego zamazywać, ale jeszcze tego opakowania powietrznego nie rozpakowywałem, także na żywo będzie unboxing. No więc mamy tutaj samego pada. Ja za niego dałem 36 zł już w przeliczeniu z dolarów, ale on kosztuje około 40, z tym, że ja sobie obniżyłem cenę tam monetami i jakimś chyba darmowym kuponem, który wylosowałem w tej grze na AliExpress. No i co? I tak jak mówiłem, test będzie głównie w grach. Myślę, że tutaj główną grą będzie, już Wam pokażę, będzie GTA 5 na PlayStation 3. Przejdę sobie cały prolog tym padem i wtedy będę miał właśnie obraz, jak on się zachowuje. Zarówno w strzelankach, bo tam też trzeba postrzelać, głównie w prologu, no i pojeździć samochodem. Także nie będę tutaj się rozdrabiał na samochodówki, strzelanki, tylko po prostu jedną grę sobie ogramy, prolog tym padem, no i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda i potem wyciągniemy wnioski. Także zapraszam do oglądania. Ja robię przebitkę, przygotuję sobie tutaj wszystko, no i lecimy z tematem. Jeszcze ogarniemy sobie szybko ten unboxing tego pada. Pokażę Wam, czy tam się coś zmieniło, czy nie. Jakaś taśma tu jest. Dobra, mamy samego pada. A, jeszcze do zestawu dorzucają kabel do parowania i ładowania tego pada. Także myślę, że jak za tą cenę, to już jest spoko. Ale tak jak mówię, to nie jest wyznacznik. Także mamy tutaj kabel. No i mamy samego pada. Może zrobię makro. I tak to wygląda. No jedno, co już widzę, że w tamtym padzie była tu naklejka jakaś. Tutaj nie ma nic niestety. Reaguje jak na razie.
Plastiki takie kurcze, no widać, że to jest chińskie. Mam tutaj porównanie, ponieważ mam tutaj oryginalnego pada Sony do PlayStation 3. Już troszkę po przejściach, ale to jest oryginał. Także mogę stwierdzić, że ten oryginał jest troszkę cięższy od tego chińskiego. Ale okej. Tak wygląda z bliska. Może zrobię tak. Mniej więcej zasada działania jest taka sama. No jakby ktoś tutaj było logo Sony, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jakby tu było logo Sony, naklejka, no to ciężko jest odróżnić, czy to jest oryginał, czy po prostu zamiennik. Gałki też ładnie pracują, analogii. Ok, więc tak to wygląda. Cyk. Dobra, to co, przechodzimy do testu w grze. Dobra, jak widzicie, ja mam tu już załadowany prolog. Pad, jak możecie zauważyć, się elegancko sparował z konsolą. Także ja sobie teraz chwilę pogram, przejdę prolog. Może w szybkim tempie to potem puszczę. No i co? I przejdę do wniosków. Ja już sobie przeszedłem prolog w GTA 5. Fajnie było sobie wrócić do tej gierki po tylu miesiącach, bo w sumie chyba z rogiem już nie grałem. Także mam już obraz na to, jak zachowuje się ten pad z AliExpress w grach. Mianowicie, pierwsza kwestia. Od razu mogę stwierdzić, że analogi nie są tak czułe na wychylenie, jak jest to w analogach od oryginalnych padów Sony. Tutaj wychylenie analoga leciutko w prawo powoduje, że po prostu celownik w grze reaguje tak, jakbyście przechylili ją po prostu do końca. Nie ma tutaj żadnych stopni wychylenia czy tam czułości nacisku na te analogi.
Ale żeby nie było, nie sprawia to takiego problemu dużego w grach typu właśnie samochodówki, FIFA, jakieś zręcznościowe, no czy też single w kodzie można sobie popykać, ale nie polecałbym grania na tym padzie w gry typu Call of Duty jeszcze dodatkowo w sieci, no to o tym możecie zapomnieć. Co dalej? Spusty również nie mają żadnej siły nacisku, także nawet delikatne naciśnięcie tego spustu powoduje to, że w samochodzie gaz jest odbierany w grze jako wciśnięty do końca, także tutaj możecie sobie to po prostu wciskać na fulla i nie ma to żadnej różnicy, czy wciśniecie go do połowy, czy też do fulla. Zawsze w grze jest odbierany jako pełne naciśnięcie tego przycisku. Dobra. Co dalej? Wibracje. Wibracje są całkiem spoko. Reagują w grze na różne zjawiska, także z tym nie ma problemu. Działa i nawet są spoko. To byśmy mieli i sama bateria, mogę stwierdzić po półtorej godziny grania. Tutaj jest ten wskaźnik. Jeśli można mu wierzyć, no to są jeszcze dwie kreski, a nie ładowałem tego pada, jedynie podłączyłem go na chwileczkę do parowania, może na 5 minut i tyle. A więc sama bateria, wibracje są spoko. No tak mówiłem, spusty i analogii brak jakiejkolwiek siły nacisku, czy czujnika siły nacisku. Także weźcie to pod uwagę, jak będziecie kupować tego pada. Od razu mówię, nie jest źle. To nie jest tak, że włączycie sobie grę i jak naciśniecie analoga troszkę w lewo, to wam będzie celownik latał po całym ekranie. Nie, jest to do ogarnięcia, to może bardziej kwestia przyzwyczajenia. Ale tak jak mówię, do takich gierek typowo strzelanek Call of Duty, Wolfenstein, to lepiej się zaopatrzyć w pada oryginalnego, ponieważ znacznie umili wam to rozgrywkę i nie będziecie się wkurzać. Możecie go wykorzystać jako drugiego pada na przykład, gdy tam kumpel do was wpada albo ktoś z rodzinki i chcecie sobie popykać od czasu do czasu, no to wtedy macie drugiego pada, możecie sobie pograć na przykład w FIFA albo jakąś samochodówkę, czy coś innego. Także moja końcowa ocena tego pada, myślę, że to jest takie 6,5 do 7, ale to jest 7 takie naprawdę, naprawdę słabe. Więc może zostańmy przy tym mocnym 6,5. I tym akcentem zakończę ten odcinek. Myślę, że się podobało. Zapraszam do komentowania. Może ktoś z Was gra na takim padzie, więc podzielcie się opinią. Trzymajcie się, cześć.